Lęk, depresja, poczucie wykluczenia, samookaleczenie, myśli samobójcze. To rzeczywistość młodych ludzi, nastolatków, a nawet dzieci. Czasem najbliżej tych spraw jest wychowawca. Świadomy dorosły, który potrafi rozpoznać problemy młodych, porozmawiać z nimi, może zapobiec tragedii. Jest projekt, który zakłada przeszkolenie przez psychiatrów dziecięcych i terapeutów ponad pięciuset wychowawców, w tym instruktorów harcerstwa. Żeby ten projekt uruchomić, trzeba na niego zagłosować w Marszałkowskim Budżecie Obywatelskim. Essa w języku młodych to spokój i luz, a tytuł projektu to Psychoessa – ocalić zdrowie psychiczne młodych. Śląska Izba Lekarska wspiera ten cenny projekt. Aby na niego zagłosować, kliknij w link w komentarzu, wybierz zadanie numer dwa i projekt numer pięć. Psychoessa – ocalić zdrowie psychiczne młodych. Pomóż młodym wrócić do essy w głowie.